<clears throat> Elo Benz, dzisiaj zabiorę was do świata Night City. Widzowie! Jak coś, mój kanał jest satyryczny, więc nie będziemy tutaj gameplaya robić, nie? Mimo że tą grę bardzo kocham, to potraktujemy ją jak każdą inną grę, w którą zagrałem na tym kanale. Czyli będziemy się z niej śmiać! Patrzcie, to jest gameplay trailer, a to jest gra na P S cztery. W sumie to walić konsolowców. Siemka widzowie, ale żem wybrał najodpowiedniejszy moment. Jak coś, to jest moja wina, że tutaj się znaleźliśmy. Tylko idiota wjeżdża bolidem w góry, nie? Dobra, zajebisty samochód, ale wysiadka, elo. Gdzie jestem? Wyszedłem z samochodu i znalazłem się w skale. Suko, mów mi Remigiusz Maciaszek. <laughs> Bo wiecie... Bo wiecie, ja byłem w skale, a on na niego mówią skała, nie? Big Brain, Szymek T M. W tym filmie wszystko się rymuje, a ja zaraz wam powiem, co ja w ogóle robię. Po pierwsze, chciałem, żeby ten film nie miał spoilerów, więc postanowiłem w losowym miejscu w fabule włączyć nagrywanie. Jestem chyba w środku fabuły i dzieje się coś dziwnego, muszę coś zdobyć i misję robię z kobietą, więc może jakieś cimci, rimci, ciam, ciam, ciam. Oczywiście chodziło mi, że może jakieś dymy będą.
Mamy mało czasu. Rozejrzyjmy się, sprawdź, czy jest tu coś, co moglibyśmy wykorzystać.
Akurat to jest misja typu przeskanuj wszystko, co masz dookoła i znajdź coś przydatnego. Nie wiem czemu, ja tego nie mogę przeskanować. Mam w tej grze już piętnaście godzin i już wiem, że można robić głośną rozróbę strzelając, można po cichutku skradając się, można też komputerowo rozwalić coś i ich spłoszyć. No jest dużo opcji. Oczywiście nagrywam odcinek, wiadomo, którą wybiorę. No nie będę się skradał. Podczas kiedy ja sobie szukam czegoś, co tam muszę znaleźć, to mogę wam powiedzieć, czemu kupiłem tą gierkę. Bo nie kupiłem ją dlatego, bo chcieliście, tylko dlatego, bo ja serio chciałem. Czekałem troszeczkę na tą gierkę, oglądałem wszystkie trailery. Fabuła tej gierki, że ja przyjeżdżam do jakiegoś Night City, że muszę zdobyć sposób na nieśmiertelność. Mordo, opis tej gry brzmi jak dobry film, a co dopiero gierka, to musi być arcydzieło.
Tylko że tu nic nie działa, wszystko odłączone.
Zacznie działać. No po zmroku, nie?
Otwórz tą gębę, jak do mnie gadasz.
To zrobimy im niespodziankę. Ale musimy przywrócić zasilanie.
W końcu mamy jakąś misję. Ale widzowie, nie wychodźcie z tego filmu, proszę. Ta gra też może być śmieszna, naprawdę.
Znalazłem bezpieczniki, dlatego zrobimy im na tym skrzyżowaniu małe show.
Tak, zaczekaj na mnie pod stacją. Podjadę.
Tia, jakby przeskanować tą kobietę? A, przepraszam, nie będę wam spoilerował. No tak, to jest postać fabularna, przepraszam was. Ale czemu ona odjeżdża? Nie zostawiaj mnie! A, dobra, pewnie zaraz przyjedzie. A w ogóle pokażę wam moją postać. It's me. Dobra, zrobimy sobie takiego lifehacka i zmienimy sobie czas, bo jest tam ciemno jak w dupie. Ale jesteście zaskoczeni, co? Że mam tak dobry komputer, że uciąga to na stu dwudziestu F P S-ach. To nawet rzeczy w śmietniku są dopracowane. Jeszcze bym nawet wyczytał, czy tam jest napisane Biedronka czy Tesco. No i według mnie ta recenzja będzie obiektywna. Komputer mam dobry. Jeśli będzie się zacinało, to jest wina tej gry. A poza tym jesteśmy na jakimś zadupiu. Jakbyśmy pojechali bardziej w prawo, to byśmy nawet nie dojechali, bo jest przecięta ulica w pół. Nasza misja to jest czekaj na koleżankę. Aha, ona na nas czeka. Dobra, kurwa, nasramy jej na maskę.
Widzę, że panel jest w dobrym stanie.
<laughs> Twoja maska jest w dobrym stanie.
Zrobię obejście do zasilacza.
Po jakiego kloca tam strzeliłem? No wiem, że to nie jest zabawne, sorry. Ale mam tak zajebisty komputer, że tu się chyba nic nie zbuguje. Musiałbym chyba grać na P S cztery.
No i po nim.
A, zapomniałem wam coś powiedzieć. Ona ma wywalone w ten samochód, ponieważ przyjechaliśmy po jej nowy samochód. Bo ktoś jej ukradł i ona chce odzyskać. A jako że chce od niej coś, to muszę jej najpierw tym pomóc. Dobra, z barana bierzemy te drzwi. Ui, muszę mieć punkty umiejętności, żeby odblokować te drzwi. Jak mam się dostać do środka?
Po prostu zbij szybę i właź. Nikt ci za to rachunku nie wystawi.
A! No trzeba było tak od razu. O! O! To nieźle. Kurde, mogłaś mówić, że to okno zamierza się bronić. Ty, kobito, a że ty widziała, co się stało? Kobito, coś ci się pomyliło. Tą szybę to trzeba nie rozbić, tylko rozsadzić. A masz, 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 masz. Spróbuj mnie tylko wywalić w powietrze. A, o, jest, okej. Nawet jakieś gifty mamy. Nagroda za bardzo trudnego przeciwnika. W postaci szyby. Nie no, beka z tej szyby do końca odcinka.
Rozdzielnica podłączona.
To się z nimi zabawimy na tym skrzyżowaniu. Idziemy na pozycję.
Ale mówiłem, że będzie cimci rimci.
No to teraz czekamy.
No to czekamy na cimci rimci z przeciwnikami.
Jadą. Jest mój wóz. Widzisz go?
Nie da się go nie zauważyć.
A nie mówiłem, że chodzi o wóz? Dobra, też cofniemy czas, żeby po ciemku nie było. Co? Nie mogę?
Spróbujmy to zrobić po cichu. A jakby co, to zacznę ich odstrzeliwać. Gra?
Gra.
Ciutkę się boję. No, te scenki są klimatyczne w tej grze.
Niech stanie się jasność.
No to zaczynamy cimci rimci. Wow. Za to kupiłem tą grę. Jak coś, widzowie, ośmieszymy ich, a po czym rozpętamy piekło. Co za debile!
Okej, okay, I ostatni jakąś.
No dobra, zrobiłem niezły burdel. Ej, ten film będzie idealny, nie? Bo teraz odbiorę kluczyki od samochodu i pokażę wam, jak się steruje w tej grze, jak się jeździ w tej gierce. A już pokazałem wam, o co chodzi w tej gierce, jak się strzela, że są tu granaty. A teraz wam pokażę mechanikę jazdy. Zajebiście. Zajebisty odcinek mi wyszedł. Teraz najważniejsze jest usiąść na fotelu kierowcy. Byleby usiadł na miejscu kierowcy, proszę, siadaj. Jest! Prowadzimy!
Spadaj, ja prowadzę.